Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Porozmawiaj z ekspertem, kanału poświęconego w stu procentach włosom. Dzisiejszy odcinek będzie o łysieniu androgenowym, ale u kobiet. Coś, co myślę, że jest dosyć interesujące, ponieważ coraz więcej z Was pisze do nas w sprawie właśnie wypadania włosów i pytacie, czy to już jest właśnie łysienie androgenowe i jak je poznać. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam. Przyczyn nadmiernego wypadania włosów lub złego ich stanu jest bardzo dużo. Od silnego stresu, poprzez chemioterapię, poprzez niedobory żywieniowe, a też wreszcie po czynniki genetyczne. Za łysienie androgenowe odpowiedzialne są hormony płciowe, w przypadku kobiet androgeny. Yy, czyli łysienie androgenowe jest zależne od hormonów, ale nie jest zależne od ich poziomu. W przypadku kobiet łysienie androgenowe dotyka trzy do sześciu procent wszystkich kobiet w wieku dwudziestu do trzydziestu lat, czyli dosyć młodych pań. Natomiast zdecydowana większość, bo aż trzydzieści do czterdziestu procent, czyli prawie że połowa wszystkich kobiet w wieku pomenopauzalnym. To wtedy w organizmie kobiety naturalnie spada ilość ochronnych dla włosów estrogenów, a wzrasta ilość tych szkodliwych androgenów. To dlatego między innymi panie w ciąży cieszą się pięknymi, lśniącymi i mocnymi włosami. Również, e, przyczyną wypadania włosów, em, androgenowym może być na przykład insulinooporność lub zespół policystycznych jajników. Ale czy odpowiedzcie sobie na pytanie, jak często się badacie, jak często chodzicie do ginekologa lub robicie sobie podstawowe badania krwi, żeby te dwa elementy wykluczyć? Mam nadzieję, że to robicie, ale zdecydowana większość, znając życie, robi to bardzo rzadko albo wcale. Dlatego bardzo ważne jest, jeżeli zauważycie, mm, oznaki łysienia, udać się do trychologa lub dermatologa, aby wykluczyć lub potwierdzić dany rodzaj łysienia. Bo tak jak już wiecie z moich poprzednich odcinków, może być to na przykład wypadanie telogenowe, może być to wypadanie w łysieniu trakcyjnym, ale może być to właśnie łysienie androgenowe typu kobiecego. Charakteryzuje się ono zupełnie inaczej niż, y, łysienie androgenowe typu męskiego, ponieważ łysienie androgenowe typu męskiego u pań występuje niezwykle rzadko. Jak już wiecie, androgenówka, tak zwana potocznie mówiąc, typu męskiego, charakteryzuje się, że tracimy włosy z zakola, góra głowy, korona, natomiast u pań zupełnie inaczej, linia włosów pozostaje zachowana, przerzedza nam się tutaj od przedziałka, robi się przerzedzenie, schodzi w dół. My to nazywamy, trycholodzy, efektem choinki bożonarodzeniowej, ponieważ jak spojrzymy z góry na głowę, to właśnie możemy dostrzec taki kształt choinki.
Dlatego w pierwszej kolejności należy się udać, tak jak wspomniałam, trycholog, dermatolog. Należy poprze-, po-, podeprzeć tą diagnozę, czyli ocenę stanu skóry głowy, jak również ujść mieszków włosowych, trichoskopią, czyli badaniem nieinwazyjnym, zupełnie bezbolesnym. To jest nic innego jak oglądanie właśnie skóry głowy, stanu skóry głowy, włosów, ujść mieszków włosowych w bardzo dużym powiększeniu, bo nawet trzystukrotnym. Oczywiście należy również wykonać podstawowe badania krwi, żeby wykluczyć, tak jak wspomniałam, inne rodzaje łysienia. To wszystko, co dzisiaj przygotowałam dla Was w moim odcinku. Jeżeli czegoś Wam tutaj zabrakło, chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, bardzo chętnie zapraszam do zadawania pytań, odwiedzenia naszej strony i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.